Wszystko zaczęło się tutaj. Moja historia, czyli historia kiwiego. U tygrysa, tiger. Najmądrzejsze zwierzę w stadninie, oprócz koni. Co by tutaj zrobić? Nie wiem. Już od rana tak siedzę w tym głupim kojcu. Nie mam co robić. Posiedzę sobie. U kiwiego. Puść mnie. Ty staruszku, i tak zaraz umrzesz. Już ciebie nie będzie na świecie. Nikt ci nie pomoże. <laughs> Wychodzę. Mam nadzieję, że miałeś teraz nauczkę. Pójdę sobie usiąść. Co? Jak ona może? Jak ona śmie? Tylko mnie kiedyś wypuści, to jej pokażę, jakim jestem staruszkiem. Ech, chciałabym mieć inną panią. Ech, może kiedyś. U wiary. Puść mnie, ja nie chcę tu już być. Nie chcę. Ach, konie. Jak ci zaraz pacnę, to będziesz miał. Owlakuj tego. Och, ty mój kochany koniku, nigdy cię nie chcę stracić. Szkoda, że nie jestem panią Kiwiego. Pff, to bądź. Dlaczego nie chcesz? Chcę, ale nie mogę. W ogóle, jak ja się porozmawiam z koniem, to jest przecież niemożliwe. A zresztą... Ciekawe, czy Aurelia chciałaby być moją panią. Pójdę się przejechać. Ten boks i tak już jest ciasny. Albo jeszcze na chwilę wrócę. Coś zjeść. Dobra. Co by tutaj porobić? Nie mam pojęcia. Może by tak... Może by tak... Pójść gdzieś, coś porobić, uciec, nie wiem. Nie wiem w ogóle, co ja tutaj robię. Ucieknę.
Gdzie ja w ogóle biegnę? O, cóż. Wreszcie żyję. Może wejdę tutaj. Może bym wszedł, bym był hardcorem. <clears throat> Może im by był, ale co bym z tego miał? Cóż, co by tu powiedzieć? Bym miał wielką sławę i... A zresztą... Wyszłem, jestem hardcorem! Tak się cieszę! Niech mnie popamięta. Popamięta mnie ta Monika. Jeszcze zobaczycie, <laughs> że ja się jej odwdzięczę. Odwdzięczę się jej na 100%. <laughs> Już nie będzie mówiła, że jestem staruszkiem, który ma zaraz umrzeć. <laughs> Przynajmniej mam taką nadzieję.